No przekroczyła pani prędkość. Dokumenciki proszę.
No pan się panie wygłupia.
No poważnie, Krzysztof Pączek we własnej osobie.
Miło mi bardzo.
Widziała pani ten znak, czy nie?
Nie. On się nie tyczy rowerów.
Proszę?
Znaczy, nie przekroczyłam na pewno prędkości rowerem. Proszę mi tutaj nie.
Nie, widziałem to. Przecież mierzyliśmy pani prędkość.
No to proszę pokazać.
Proszę?
Proszę pokazać.
Nosem mierzyłem.
Aha, no dobra.
Nie, nosem mierzyłem zapach, który dociera do mnie tutaj, gdy pani leci.
A kurde, no to nieźle.
No. Nie.
Dobra.
Pani nie widziała na początku znaku?
Nie.
Za szybkie pedałowanie i jechanie pod kątem 45 stopni.
A.
Dokumenciki poproszę, wystawię mandacik. Dzisiaj będzie pouczenie tylko. Następnym razem, jeżeli pani będzie jechała pod kątem 45 stopni i pani będzie za szybko pedałowała, od razu wystawię mandacik 50 zł.
Dobrze, czyli jak mam jechać, jak nie pod takim kątem?
Proszę?
A pod jakim kątem mogę jechać?
Prosto, cały czas prosto. Pani widziała tam znak?
Jaki?
Zakaz jazdy w ciemnych okularach i przede wszystkim ograniczenie prędkości. Pani przekroczyła prędkość 2 km. Proszę dokumenciki. Piszemy mandacik pouczenie.
Okej. Okay.
Pani na początku drogi jest znak, bo tutaj wyjątkowo na Niepodległości było bardzo dużo wypadków i po prostu no, teraz się zachowujemy takie środki ostrożności troszeczkę dla ten, nie? Proszę dokumenciki. Najpierw nóżkę proszę postawić.
Jasne.
Ja powiem pani dzisiaj, pani wypiszę pouczenie, ale następnym razem na tej po prostu tutaj, na tej długości 50 zł mandacik będzie, nie?
Aha, okej. Dobra, ja nie wiedziałam, przepraszam, bo ja tu normalnie jeżdżę.
No, proszę bardzo, dokumenciki, ja wypisuję mandacik.
A mogę zobaczyć pana dokumenty?
Oczywiście. Już pani pokazuje. Już pani pokazuje. Już pani wyjmuje, proszę bardzo. Krzysiu Pączek. <laughs> Legitymacja przezroczysta. <laughs> Nie, proszę dokumenciki, przewinienie po prostu wypiszemy. Następnym razem, pouczenie wypiszemy, następnym razem po prostu będzie sprawa do kolegium, nie?
Ale teraz pan mówi prawdę?
No przecież nie mówię, że przecież nie na żarty, nie?
Że to jest pomiar prędkości, tak?
Oczywiście, tak. Dziękuję za dokumenciki. Krzysiu Bączek, legitymacja niewidoczna. Legitymacja niewidoczna <laughs> dla pani. <laughs> Pouczenie słowne tylko. Pouczenie pierwszy raz. Następnym razem już będzie mandacik.
A przepraszam, a kim pan jest? Bo ja bym poprosiła o wylegitymowanie się, bo ja swoich dokumentów nie daję osobom, których nie znam.
Bardzo mądrze pani powiedziała, jestem Krzysiu Bączek. Legitymacja przezroczysta, proszę spojrzeć. Bardzo fajnie, ponieważ dzisiaj akurat patrzymy na reakcję ludzi, jak reagują, czy wyciągają dokumenciki, czy nie wyciągają. Pani zachowała się w sposób kompetentny, jak najbardziej nie wyciągnęła pani dokumencików i proszę edukować ludzi, żeby nie wyciągali dokumentów osobom, których praktycznie w ogóle nie znają.
Ja raczej nie. No nie znam, no.
Prawidłowa reakcja, grunt, żeby uśmiech na twarzy towarzyszył.
Chyba.
Miłego dnia dzisiaj życzę.
Dzięki, do widzenia.
Przede wszystkim proszę dokumenciki. Tu jest zakaz jazdy kolarzówką, tylko rowery miejskie mogą przejeżdżać na ten, nie?
Okej.
Proszę dokumenciki, proszę się ten, ja wypiszę pouczenie, dopiero następnym razem, jeżeli pani zobaczymy w ciągu tego tygodnia na kolarzówce, dostaje pani mandacik.
Okej, a pan jest z policją, czy co?
Proszę? Nie, jestem ze służb specjalnych.
Jaki służb specjalny?
Andrzej Palcówka, mam na imię.
No ale nie wiem, z jakiego powodu pan mnie zatrzymuje w ogóle.
Przede wszystkim kolarzówka, tu jest zakaz jeżdżenia na kolarzówkę. Ostatnio jeździły dwie panie na kolarzówce i to samo się...
Ale to jest znak, że rower. To jest rower.
Tak, ale nie kolarzówka.
A gdzie to jest napisane?
Właśnie na początku ulicy jest znak, zakaz jazdu na kolarzówce. Możemy się cofnąć, mogę pani pokazać, od razu wypiszę pouczenie. Proszę dokumenciki i ja wypisuję.
A pan ma jakieś upoważnienie do tego? A mogę zobaczyć?
Oczywiście, że tak. Oczywiście już pani daję, proszę bardzo, legitymacja <laughs> niewidoczna na tym. Przede wszystkim dzisiaj badamy reakcję ludzi. Pani ładnie <laughs> została wkręcona i pani nie zainteresowana, ale powiem pani, pocieszę panią, że, proszę poczekać na momencik, że jak najbardziej reaguje pani dość błyskotliwie, ale zamyśliła się pani.
Do zobaczenia.
<laughs> Miłego dnia życzę. Grunt, żeby uśmiech na twarzy był.